Alejka w kolekcji dendrologicznej, czyli w kolekcji drzew Ogrodu Botanicznego Polskiej Akademii Nauk w Powsinie koło Warszawy. Tutaj są też gatunki, które były naturalnie w tym drzewostanie, bo tutaj są fragmenty takich zasadzeń parkowych czy drzewostanów wręcz nawet. I rośnie tu między innymi miodownik melisowaty. Piękna roślina z ro-, z rodziny wargowych, czyli jasnotowatych obecnie, więc krewniaczka jasnoty, mięty. Rośnie w takich ciepłych, em, y, prześwietlonych lekko, szczególnie grądach, lasach liściastych właśnie z udziałem grabu, lipy. Em, roślina bardzo wdzięczna, zwykle właśnie wskaźnik miejsc ciepłych, często właśnie bogatych w węglan wapnia. Ja ją widywałem w Puszczy Białowieskiej też. Natomiast w różnych tu miejscach właśnie w Polsce niżowej, tam gdzie, mm, gdzie właśnie są takie warunki odpowiednie. Jako ciekawostkę podam, że jest to roślina, która jest niestety ostatnio wyniszczana na Podlasiu, bo jest używana do, e, e, do jako roślina na nalewki. Ma tam różne nazwy, między innymi właśnie balsam. E, jak ktoś nie wie, co to jest właśnie balsam podlaski do nalewek, to jest właśnie ta roślina, miodownik melisowaty. Kiedyś ktoś mi przysłał nawet okaz zielnikowy z zapytaniem, co to jest ten, ten balsam.